Jaho, witam wszystkich isayuki z tej strony. Tam nam koledzy pokazują rączki w górę. Koleżanka już chyba odpuściła, kolega chyba już wreszcie też. Biegając po mapie, szłam do Mr. Hansa i znalazłam, moi drodzy, że jest tutaj relik. A zwróciło moją uwagę to, że można tu zeskanować coś, tylko nie wiem, co jest tutaj do zeskanowania. Podwójne drzwi. Gdzie te drzwi są? W środku gdzieś? Czy to tu z przodu? Czyli co, można je będzie kiedyś otworzyć? No nic, ale nie o to mi chodziło. Ja chciałam się wybrać tutaj. Tutaj. Patrzcie, kolega sobie tu leży. Przebita szyba. Szyja i klatka piersiowa. 13 dni temu. Operator Trauma Team. A znamy kolegów. Tutaj trauma zostało. Przypuszczam, że wszedł sobie na, moi drodzy, minę, bo ja tutaj widziałam, że jest mina wcześniej. Bardzo nie chciałabym na nią wdepnąć. Zrobimy relikt, żeby nam nie pikał. Już się okazało za chwilę, że tu jest jakiś szmirus. Zaraz, czy nie znalazłam gdzieś przez przypadek właśnie... Chyba nie. Wykryto intruza. Sam jesteś intruz. Może za dnia byłoby tu lepiej przejść? No, kto by się spodziewał, że może być tutaj cokolwiek więcej. Mam jednego gościa, no to szkoda, że mi ta lupa nie znika, bo wolę jak znikają. Wtedy przynajmniej wiem, że mam coś zbadane. I z głowy. O, kolejna mina. O, kolejna mina. Ło, było blisko. Cały zaminowany budynek. Dlaczego? Kasyno. Wiem, że to jest opisane jako kasyno, ale co tu zaszło? Poważnie. Boję się, że jak wejdę na to, właśnie tu spadniemy gdzieś z drugiej strony. Posąg. Można się przejść. Przejść po posągu na drugi budynek. To może nie być proste, ale byłoby fajne. Moim zdaniem. Tylko czy możliwe?
Ups. I chcę spaść. Mhm. Ups. Ups. Okej. Wow. Ale weszliśmy. Pani wybaczy. Tu jest jakiś zrzut? No nie wierzę. No. Wow. Nie spodziewałam się. 1C, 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 7A, E9. Okej, broń, drzazga, drzazga, komponenty. Jak fajnie. Hihi. A teraz jak stąd bezpiecznie zejść? To na pewno zaboli z tej strony. Och, z tej też. Mogę przejść po napisie? Czuję, że może mogę. Ups. O! Ledwie, ledwie rosło. Te drzwi mnie tam zastanawiają. Ja bym tam chętnie weszła do środka, ale czuję, że może jednak nie da się tam wejść jako tako. Podejdziemy do kolegów, zobaczymy, jak im się tu pracuje.
O, to ty, siemasz.
Witaj.
Co z tym nagraniem? Przydało się na coś?
Weź przestań. Lina poszczuła nas prawnikami.
Poważnie?
Puszczą nas z torbami, jeśli pokażemy choćby klatkę z tego klipu.
O.
Co tam? Fatałaszki poszły w odstawkę? Nieźle ci się wkręcił ten braindance.
Kurwa! Nie mogę uwierzyć, że ten dupek mnie nagrał. Jeszcze się z nim policzę.
Szkoda, że nie widziałeś, jak się wcześniej zachowywałeś. No dobra, chłopaki.
Pokaż mi swoje graty.
Jasne, rozejrzyj się.
Chociaż to spróbujemy chłopakom. Jo, drzazgo umiejętności! O jacie, kolego! No to warto było jednak. Ech. To nie bardzo. Dzięki, dzięki.
No to co? Poszłam sobie do Mr. Hansa zobaczyć, czy on by nam nie dał jakiegoś zadania dodatkowego, ale najwidoczniej nie. Wciąż mam problem z zadaniem... Nie, to jest główna chyba, tak. Ale tutaj, no. Z tym tutaj. Spróbujemy tam jeszcze podejść. W którą stronę jest najbliższa szybka podróż? Nie, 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 nie skacz. O, tutaj też jest coś do zbadania.
Uwaga, tutaj Kurt Hansen. Mam dobre wieści. Pewna prezydentka odnalazła się cała i zdrowa.
Czemu?
Jest w Waszyngtonie. Zapewne od początku tam była.
No to chyba wciąż nie złapane tę jedną rzecz, prawda? Nie mogłam tam podejść. Możemy zajrzeć, co tam u naszych kolegów, koleżanek słychać. Jak się tam sytuacja poprawiła i czy się poprawiła. W tym pseudoszpitalu. Chyba, że ja tu już weszłam? Może weszłam. O!
Proszę, nie.
No to zabolało. A już chyba złapałam jednak. Co tu jest do zeskanowania? Tak na wejściu? Nawet pogadać nie możemy. Za to winda działa, nie trzeba iść po schodach. Aha. Za to winda nie działa i trzeba iść po schodach. No nie! Wszystko pozamykane, no co za ludzie. Jak tam?
No proszę, kto zawitał w nasze skromne progi?
Stanęliście już na nogi po wizycie kosiarzy?
A co mieliśmy robić? Siedzieć i płakać? Tutaj nigdy nie mamy lekko. Kwestia przyzwyczajenia.
Prawie zginąłeś, ale proszę bardzo.
Ciekawi mnie, jaki splot okoliczności doprowadza takiego człowieka jak ty do takiego miejsca jak to.
A co ty wiesz o tym, jakim ja jestem człowiekiem? Tak się składa, że nie wierzę w sploty okoliczności. Jestem tutaj, bo tak wybrałem.
Masz jakieś nadprogramowe wszczepy, czy wszystkie już rozdysponowane?
Tutaj nic się nie marnuje. Ale jak się nie będziesz targować, to coś dla ciebie znajdę.
No niby możemy się ulepszyć. Ale jaka jest różnica między tymi? Poza pancerzem. Eksplozja. Sprawność posługiwania się bronią, obrażenia od haków, zdrowie, pancerz, odporność na obrażenia od eksplozji. A, niech będzie ten. Tak zostaje, bo double jump jest jak najbardziej dla mnie najważniejszy. Co tam masz w ulepszeniach? Na pewno pancerz. Obrażenia od rykoszetu. Mnożnik obrażeń przy trafieniu w głowę. Prawda jest taka, że już to jest tam naprawdę niepotrzebne. Jakiekolwiek dodatki do tych mnożników, bo i tak jesteśmy naprawdę dobrze przypakowani. Odporność na obrażenia w czasie, tempo ładowania granatów, obrażenia od... Granaty na mnie bardzo... Widoczność może. A jeszcze? Niech będzie. I ty, mój drogi. Zmniejszona widoczność dla przeciwników, zdrowie, odporność na obrażenia od ataków wręcz. O, regeneracja pamięci po zlikwidowaniu przeciwnika zawsze mnie interesuje. To jest dopiero V. Jeszcze możemy... A nie, to już było V+? A, już nie mam części. To się przerobi z czegoś. Chcę wyglądać inaczej. To nie. To mnie nie interesuje. Czyli co? Pod spodem są jakieś rzeczy. Chyba się zresetowały wszystkie zeskanowane trupy, no. Ech.
Co byś zrobił, jakbyś mógł cofnąć czas?
No widzicie, tam jest lupa. Tak jakby na naszej wysokości.
Kurna, lecę!
Gdzieś, no tu gdzieś. Aha, poczekajcie, tutaj jest opcja. O! Dobra. Ale... Czy to nie jest to miejsce, w którym już byliśmy?
Ta. Wejście od zaplecza do sklepu. Telefon tu był. Nie. To już nie jest takie ciekawe. No i ta lupka to tam jest chyba w sklepie w ogóle. Podejdziemy, zobaczymy, może jest coś nowego, ale... Albo w sklepie, albo tu na wejściu. Nawet ciężko powiedzieć gdzie. Nie wiem. Chyba nie kolega, co? Ta kamera? Nie. Laptop też? Nie wiem. Nie wiem. Idziemy na szybką podróż. Teraz czy pójdziemy w prawo, czy w lewo, to tak bez większego znaczenia w sumie. Ui. A tam jest ten taki jakby parkingo podobne miejsce. Policja! Dobra, gdzie ta szybka podróż?
Ty, mordo, mordeczko, robotę mam dla ciebie nawiniętą.
Tutaj. O! O nie. Mordo, mordeczko, on tutaj cały czas dlatego dla niego tę robotę ma.
A co Azaj?
Chyba się nie mogą dogadać. To proszę. Czemu nie mogę szybkiej podróży? Coś... Panowie i panie, coś nie działa. Dobra, zadziałała ta szybka podróż po wczytaniu gry, ale wciąż istotna sprawa.
A wiecie, czemu musieli go zrobić CEO? Bo podkupienie go z Militechu zżarło tyle kasy, że teraz im głupio.
No nie da się.
Głupio, że jest gówno wart.
Nie da się.
Ja ci powiem jedno, nie ma nic gorszego niż
Może ona coś wie na ten temat. Znowu masz nowe drzazgi? Ech. Człowiek chodzi i zbiera i nigdy końca po prostu.
Postawisz dla mnie tarota?
Pewnie. Skup się myślami na ostatnich wydarzeniach i na swoich oczekiwaniach. Pustelnik. W samotności odkrywa prawdę o sobie i świecie. Czerpie z niej siłę, rozświetlając mrok lampą. To możesz być ty, ale też ktoś, kto jest ci życzliwy.
Ale uważaj. W ciemności stoi odwrócony arcykapłan, a razem z nim kryzys, upadek autorytetów, bunt i fanatyzm. To groźni przeciwnicy. Odwrócony diabeł. Znajdziesz się pod wpływem potężnych osób o niejasnych motywacjach. Uważaj. Wieża. Ty i wszyscy w twoim otoczeniu doświadczą wstrząsu. Gdy wieża upada, już nic nie będzie takie samo. Już nic.
Dzięki za ostrzeżenie, Misty. Będę uważać.
Cieszę się, że rozumiesz.
Dobra, nie chciałam jej robić przykrości. Jakby nie było, ona chyba wierzy to, co się tutaj dzieje. W sensie w tarota i tak dalej. Sorry, te drzwiczki to mnie zawsze muszą tak do tyłu odepchnąć. Czy ten gość policjant idzie za tą panią? Chyba niekoniecznie. No dobra. Chyba nie ma co, trzeba poczekać na telefon, bo nie znalazłam na razie innych zadań od Mr. Handsa. Możliwe, że one będą dopiero po jakimś czasie dostępne. Tu sobie wejdę, pobiegam. Jak trafię na zadanie, to się zobaczymy. Jak na ciekawe miejsce, jak tu przed chwilą, to się zobaczymy. Albo zacznie się po prostu część fabularna.
Ciele mogą źle znosić jetlaga, więc po 18 nikt nie wychodzi z domu. Zasłońcie okna. Zakaz nagrywania. Więcej komunikatów wkrótce.
Vi, chodź do mnie. Chcę ci coś powiedzieć.
O, o. Gdzie ona jest? Chyba mi się dostanie... Widzicie ją gdzieś w ogóle? Gdzie ona jest? Zawołała mnie, ale... Odnośnie tego zadania... O, tu jesteś.
Tak? Myślisz, że kim ty kurwa jesteś? Darowałaś życie Rinderowi? W czyim imieniu?
Idzie za mną?
Nigdy się tutaj już nie pokazuj.
To schorowany człowiek. Pełen żalu. Zasługiwał na drugą szansę. Zresztą bez drugich szans Stacks byłoby bezludne.
Pieprz się. Nie wynajęliśmy cię, żebyś robiła mu psychoterapię. I nie waż się komukolwiek powiedzieć o tym, że Rinder żyje. To ma zostać między nami. Ludzi by to załamało. A teraz spieprzaj, Vi.
Mówiłam, że tak będzie, ale ten kolega, co tutaj tam na buty haftuje, no to cóż. Pamiątkowy mural.
O, ciekawe.
Pamiętamy. Aha. Dzisiaj może i pamiętają o ofiarach Rindera. Gorzej z tą pamięcią będzie za 54 lata. Coś o tym wiem.
No cóż. Dobra, mieliśmy wiadomość od Alex. Ostatnio mi napisałaś, że musisz uporać się z teraźniejszością i że nie zostało ci wiele czasu. Powinnam o czymś wiedzieć? Pytam, bo jakby nie patrzeć, pracujemy razem. Zabrzmiało to dość złowrogo. Zabija mnie prototyp reliku. Nie mogę go usunąć, a Songbird obiecała mi lekarstwo, dlatego muszę dokończyć te robowy. Roboty? Powiedziałam? Robotę dokończyć. Okej, to brzmi nawet groźniej i dziwniej niż sobie wyobrażałam. Ale wiesz, że muszę cię o to pomęczyć. Jeśli nagle okaże się, że odpadniesz nam w środku misji. Miewam krótkie ataki, ale pod kontrolą. Pierwsza rzecz, jaką nauczyło mnie życie w slumsach Metroplexu, to, że nigdy nie mamy pełnej kontroli nad niczym, zwłaszcza gdy w grę wchodzą czynniki zewnętrzne, na przykład ludzie, na których musimy polegać. Moi starzy zmienili się w warzywa podłączone do braindance'u i paśnika podającego dragi 24/7. Mój najlepszy przyjaciel z dzieciństwa najpierw wciągnął mnie w syf handlu czarnymi braindance'ami, a potem w tym syfie zostawił. No, to się często zdarza niestety. Z handlu z czarnymi braindance'ami do Fifia. Nieźle. Dostałam trochę... Dorosłam trochę, szukałam szczęścia w krainie snów, a znalazłam studio, które zamiast aktorów rekrutowało agentów. Powierzyłam swoją przyszłość agencji i człowiekowi, którego traktowałam jak przyjaciela, a skończyłam w innych slumsach. Dlatego kiedy ktoś mi mówi, żebym się nie martwiła, że mam nad wszystkim kontrolę, pozwól, że odpowiem, nie mam. Masz rację, mogę jedynie powiedzieć, że jak na razie radzę sobie z moją przypadłością, rozumiem, ale nie zawiodę was. Nie zgadzam się, wszystko, co nam się przydarza, jest konsekwencją naszych wyborów. Niech będzie, że tak, nie będzie się denerwować.
No cóż, na razie muszę czekać na ten telefon. Misji nie zna... O, nie, widzicie, fioletowe światło się tu świeci. O! Będziemy chodzić po kablu. Wow! No ale cóż, nie znalazłam misji dodatkowych jeszcze. Czuję, że one od Mr. Hansa wyskoczą później. Nie znalazłam też innych ciekawych miejsc. To znaczy na pewno są, po prostu się na nie jeszcze nie natknęłam. Więc musimy sobie poczekać na... Idziemy na zrzut. Musimy sobie poczekać chyba, jak się fabuła troszkę rozwinie. No, to dobra, to widzimy się po pauzie, jak się Reed odezwie.